Na razie nie zwracamy uwagi na wasze przebrania, tylko na to, jaki macie kontakt z psami. Dobrze. Proszę Państwa, ponieważ jest Was dosyć dużo, więc proponuję, wiem, że pierwszy pies dosyć szybko biega, więc tak.
Miał czujniki tam w mieszkaniu, bo on ma dwa mieszkania, ma te psy.
Pięknie.
I mówi, a to ja ci też innego zrobię.
Pobiegniesz, dokąd będziesz mogła, tam zwolnisz i będziesz szła już stępem, dobrze?
Tylko że ona jest niezrobiona w ogóle. I takie, dostałam transportówkę i takie coś.
No więc do dzieci tak, żeby ich już nie wyprzedzać.
Bez tego
I proszę, następny pies. Brawa, proszę Państwa, piękna prezentacja. Super, ustawiamy i biegniemy. Staramy się w kłusie pokazać pieski. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Następny. Tam do końca biegnijcie, do końca. Macie, patrzcie, patrzcie, tyle miejsca macie. Bo tu już nie macie gdzie biec. Tam biegniemy do samego końca. Ośmielmy delikatnie pieska. Powolutku. Dobrze, i ponieważ tutaj mamy psa na dłuższych łapkach, będzie szybko biegał, poprosimy naszą młodą prezenterkę, żeby zrobiła takie kółeczko wewnątrz, dobrze? Kłusem pokaż go, tylko nie na zewnątrz wszystkich, tylko tutaj w środeczku, dobrze? I wrócisz tu na swoje miejsce. Brawa, proszę Państwa. Przepięknie prezentowany pies. Bardzo ładny też, zobaczcie, jak się prezenterka odnosi do psa. I prosimy drugiego pieska o taką samą rundkę. Dobrze, ponieważ tu mieliśmy dwa najszybciej biegające psy, dalej poprosimy, wy wracacie na swoje miejsce. I teraz wszyscy ruszacie powolutku, stępem i wszyscy idziecie tam do początku ringu, dobrze? Powolutku wszyscy idziemy, o tak, bardzo ładnie. I wszyscy idziemy do początku ringu. Ruszamy, ruszamy.
Też takiego jamnika jakby nie widziałem. Różne widziałem, ale takiego. To jest chyba.
Wchodzi na chyba jest Dziewczynka z tym politerem jest po prostu obłędna. Ja już ją drugi raz widzę.
Ona już jest młody prezentem.
Ja nie wiem.